Ciągnik jednoosiowy Motor Sich M B trzynaście E. Ciągniki jednoosiowe tej firmy to światowej klasy maszyny do pracy w glebie. Jeśli szukasz ciągnika jednoosiowego, który jest niezawodny i poradzi sobie bez problemu na powierzchni roboczej przekraczającej hektar, to wybór powinien być prosty. Maszyny Motor Sich zostały zaprojektowane w sposób taki, aby praca, do której zostały stworzone, była wykonywana profesjonalnie, a przy tym bezwysiłkowo. Zalety ciągników Motor Sich między innymi waga ponad trzysta kilogramów ze sprzętem, co daje świetne rezultaty, jeżeli chodzi o przyczepność. A co za tym idzie, również uciąg maszyny. Skrzynia biegów i dyferencjał z przełożeniami zaprojektowanymi specjalnie do ciężkiej pracy w glebie. Jakość wykonania, która nie zmieniła się od lat i do dziś marka Motor Sich jest pionierem, jeśli chodzi o ciągniki jednoosiowe. Uniwersalność. Ciągniki można stosować do wielu czynności, między innymi obróbka gleby, orka, obsypywanie, bronowanie, sadzenie roślin, zbiór roślin, spulchnianie gleby. Koszenie trawy za pomocą dedykowanej kosiarki rotacyjnej z osprzętu typu diament. Przewożenie drewna, transport zbiorów, transport ziemi oraz innych materiałów budowlanych. Pojazd wyposażony w wałek W O M, dzięki któremu ciągnik staje się bardziej uniwersalny. Płynna regulacja gazu, płynna w obsłudze skrzynia biegów wolnych oraz szybkich. Ciągnik wyposażony w trzynastokonny silnik benzynowy z mokrym filtrem powietrza. Silnik posiada również rozrusznik, dzięki któremu rozruch ciągnika staje się o wiele łatwiejszy. Dodatkowo obciążniki na kołach poprawiają jeszcze bardziej przyczepność do podłoża i co najważniejsze dźwignia B H P. Silniki Sich spełniają standardy jakości i bezpieczeństwa określone są przez Unię Europejską certyfikatem C E.